Cześć, witajcie na SHOTWORKS. Kontynuując temat bezpieczeństwa waszego słuchu, mam tutaj dwa modele Sordinów i jeden jest wyjątkowy i chciałbym, żebyśmy to wspólnie porównali. Model, o którym chciałbym dzisiaj z wami porozmawiać, to jest model Ace, który z natury ma być tańszą alternatywą. Otóż są to najtańsze Sordiny z wkładkami żelowymi, jakie możecie dostać na rynku. Kosztują 990 zł, więc jest to naprawdę atrakcyjna cena, przy czym nie są w żaden sposób wybrakowane. A czym się różnią? Już Wam tłumaczę. Sordiny Ace nie mają czterech profili dźwiękowych. Otóż dlatego, że korzystają one z wcześniejszego systemu SORDIN Hear. Te nowe mają SORDIN Hear 2, czyli kontynuacja tej wcześniejszej wersji. Nie ma różnicy między nimi, jeżeli mówimy o tym, jak działa ta elektronika, w sensie odsłuch jest dosłownie taki sam, tylko te nowe z tym systemem numer 2 mają dodatkowo cztery profile dźwiękowe, które oczywiście są bardzo ciekawym rozwiązaniem, ale nie są niezbędne. Chodzi o to, że na przykład jeden z tych profili jest to, że macie przytłumione dźwięki, na przykład podczas przebiegów. Zawartość opakowania w modelu Ace jest dosłownie identyczna. Różnica jest taka, że ta opaska w wypadku modelu Ace jest materiałowa, a po wewnętrznej stronie tej opaski mamy siateczkę, która świetnie odprowadza pot. Więc powiem szczerze, że podoba mi się to bardziej niż skórzane rozwiązanie. Ponadto opaska na modelu Ace ma z boku rzep, więc możemy dokonać małej personalizacji. Tak jak wspomniałem, Ace'y mają żelowe wkładki nauszne. I nie chce mi się rozwodzić, jak dobry jest ten produkt, ponieważ większość z Was pewnie tą markę kojarzy i wie, że te ochronniki słuchu są naprawdę wysokiej jakości. Jeżeli jesteś zainteresowany, to Sordiny są dostępne na www.shotworks.pl, a jeżeli znajdziesz nowe, dostępne Sordiny z wkładkami żelowymi niżej niż 990 zł, to odezwij się do nas, skorygujemy cenę. Trzymajcie się, cześć!